Stwierdziłem, że znajdę wam coś tak trudnego jak gra Lenor, ale grę w kompletnie innym klimacie, gdzie można grać też dwie osoby, a nawet chyba w dodatku we trzy albo dwie i wybór postaci jest między trzema postaciami. Podstawka to są dwie postacie, dwaj bracia z głową jak filiżanka i ta gra jest okrzyknięta grą, która jest Dark Soulsem w świecie platformówek. A dokładnie mam na myśli Cupheada. Cupheada wam gorąco, ale to gorąco polecam, jeśli chcecie się bulwersować, przeklinać, nawkurzać, narzucać padami, ale jak przejdziecie bossa, mieć z tego cholernie dużą satysfakcję i tańczyć tak, jak tańczy czasem Lenor. Tak jak tańczy on, jak zabije bossa, to dokładnie tak w tej grze, dokładnie tak samo się tam tańczy. Ile razy ja na tej grze wyłem, że został mi ostatni gram życia i mnie zabijają, a choć formalnie w tej grze no nie da się zginąć niby, ale wiecie, o co mi chodzi na pewno. No więc Cuphead, jeśli ktoś potrzebuje trudnej platformówki, to bardzo, ale to bardzo gorąco polecam. Jak widzicie, mam wydanie to z dodatkiem od razu, a dodatkowo z panią Cuphead, bo w tym dodatku dochodzi trzecia postać, dochodzi ta pani, bo podobno były głosy, że jest bardzo szowinistyczne, że tylko są bracia. Zresztą jak ktoś ma ochotę i będzie mało mu gry, to na Netflixie, jeśli pamięć nie myli, jest serial o obydwu braciach, więc też można go tam znaleźć i go tam obejrzeć. Drugą grę, którą wam polecę, polecę kompletnie kontrowersją. I tutaj robię to z rozmysłem, bo ja tą grę lubię. Ja tą grę splatynowałem. I ja się w niej naprawdę dobrze bawiłem, właśnie z tego powodu, na które wszyscy narzekają. Bo nie ma ta gra bohatera. Tam nie ma głównego bohatera. Bohatera robisz ty formalnie, z każdego, kto przejdzie przez ulicę. Chodzi mi o Watchdogs Legion. Polecam tę grę przede wszystkim dlatego, bo kosztuje dosłownie 20 zł. I to wersja pudełkowa kosztuje tyle bardzo często. Gra bardzo dobra, moim zdaniem. Ja się bawiłem świetnie. Chodziłem, szukałem muzealników. Jak miałem muzealnika, to brałem go jako postać i na przykład do podziemnego kręgu walczyć. Tam chodziłem tą postacią muzealnika. Bawiłem się przednio, powiem wam. Trafiło się paru muzealników, więc ja mogę wam grę gorąco polecić. Niszczycie złą organizację, tworząc swoją organizację, hakujecie sprzęty, latacie na dronach. Jak już dojdzie wam dron przemysłowy, taki duży, to już w ogóle można cały świat zdobyć, już gra się staje bardzo prosta, ale wbrew pozorom bardzo przyjemna. Graffiti fajne się robi, Londyn można pozwiedzać, a podobno, nie byłem sam, więc nie wiem, ale jak patrzyłem na Google wpisując lokację, to jest naprawdę dobrze odwzorowany.
Więc ze względu chociażby na cenę, na rozrywkę w szukaniu różnych dziwnych postaci, bo te postacie naprawdę bywają dziwne tutaj, na trofeum, które polega na przejściu każdego pubu w grze i napiciu się piwa w nim. To też jest urocze, więc ja gorąco wam Legion polecam i mimo to, że to jest Ubisoft, ja bawiłem się naprawdę dobrze przy tej grze. Ja jestem masochistą, lubię gry, które sprawiają ból na zasadzie takich gier, więc jeśli ktoś tak jak ja potrzebuje dziwnej gry, to Watch Dogs Legion mogę mu polecić. Zresztą ogólnie polecam całą serię Watch Dogsów, 1, 2 też. I właśnie jako ciekawostkę mogę dodać, że dodatkiem do trójki, dodatkiem do Legionu jest jakby postać, która się pojawia, która daje misję, nazywa się Eden Park chyba, jak dobrze pamiętam. Znaczy jest to postać z pierwszej części. Główna postać z pierwszej części pojawia się w tej części i daje ci misję. Wtedy jakby możesz czuć, że grasz nim, bo też możesz nim grać, z tego co kojarzę. I słuchajcie, ale właśnie WDW to jest tak troszeczkę inny sposób masochizmu, bo na tą grę bardzo dużo osób narzeka. Uważa ją za niedorobioną, że nie ma głównego bohatera, jakby wątki się rozmywają. A dla mnie właśnie to, że nie ma głównego bohatera w tej grze, pokazuje, że jest okej. Co więcej, mam dla was książki i jak wiecie, ja wam polecam Dedalusa bardzo często. Dedalusa czy Bonito, bo to są takie, czy czytam, taka zielona etykieta na logo sklepu. To są takie jakby księżnice książki, nie księgarnie, bo oni dostają książki z outletów, z dyskontów, no nie, z outletów, przepraszam. I tam możecie kupić książki za, nie wiem, 5 zł, 10 zł. Jak kosztuje stówę, to na przykład tam jest za 30 zł, bo też takie mam. I tam bardzo dużo fabryki słów jest. I jeśli będziecie w takim miejscu, to najbardziej na co warto zwrócić uwagę, to antologie. Różnego typu antologie, nie tylko te dwie, chociaż te dwie są właśnie z Dedalusa. I antologie są fajne, bo macie zbiór różnych person, różnych autorów. Tutaj chociażby jest wyjątek, jedna autorka jest dwóch w opowiadaniach, ale jeden Romańczuk jest pewnym easter eggiem tak naprawdę. Chcecie, żebym wam ten easter egg opowiedział, czy nie? Bo jeśli chcecie, to wam zaspoileruję trochę ten easter egg. Tylko pytanie, czy chcecie, czy nie chcecie na czacie.
W tym czasie powiem, jest tu parę dobrych. Chcecie. Jest tutaj autorka, która nazywa się Marta Kisiel. I Marta Kisiel stworzyła książkę Dożywocie i potem całą trylogię Dożywocia. Tam jednym z postaci jest Konrad Romańczuk. I tutaj, patrząc w autorów tejże historii, tejże książki, zaraz po dożywociu, zobaczcie, pod Kiślową, kto jest autorem? Konrad Romańczuk. Więc tak naprawdę Marta napisała tu dwa opowiadania, choć tylko w jednym jako ona, a w drugim jako właśnie jej postać. To prawie takie delulu jak u pani Kasi. Boże, jak się nazywa Kaśka, ta co te książki takie złe pisze? O Jezu, pomóżcie mi, złe książki były o niej. To było 5 czy 7 odcinków, Rok w poziomce napisała. Kasia Michalak. Kasia Michalak w książce Rok w poziomce napisała książkę sama o bohaterce, która w książce spotyka Kasię Michalak, która jest, jak to za przeproszeniem Paweł Opydo mówi, jebanym jodą i wie wszystko, co w głowie głównej bohaterki siedzi. Tak. Ciekawostka, Kasię Michalak bardzo lubi właśnie Marta Kisiel. Miałem przyjemność zasiadać z nią przy piwie i kiedyś jak Ola Szwed jeszcze wpadła, bo wtedy Ola Szwed tłumaczyła Dożywocie, akurat piliśmy wtedy w Kicikoci w Warszawie, to jak Ola Szwed zaczęła czytać fragment Kasi Michalak, gdzie w jej postaci bohaterki łechtaczka przenosiła się na dupę, to nie tylko nasz stolik, ale cała knajpa wyła ze śmiechu, powiem wam. Dobra historia, dobry, dobry przykład książek Kasi Michalak. Kasię Michalak wiem, że kobiety kochają, bo ma bardzo dużo grono fanów, ale książki pisze no na jedno kopyto. No jak jedno przeczytałaś, to znasz wszystkie książki Kasi Michalak tak naprawdę. No właśnie Fabryczna Zona ma paru swoich autorów, którzy zawsze piszą w tych książkach, typu Pilipiuk, Komuda chociażby, czy Sawicki, a ja ze swojej strony tę historię mogę wam gorąco polecić. Chciałem wam jeszcze pokazać trochę zdjęć na telefonie, więc Lenor, czy możesz, czy jesteś?
Jestem, jestem.
Dobra, ja się wyłączę i zaraz udostępnię ekran, ok?
Dobra.
A poczekajcie, jakbym zrobił tak. Czy mnie widać i mój ekran też widać teraz?
Nie. Mieli aktualnie.
Mieli aktualnie, ok. Dobra, to może wyłączę siebie, po prostu sam ekran udostępnię.
Udostępnij ekran, a nie, nie pojedyncze aplikacje. Cały ekran. Dobra, powinieneś widzieć mój ekran już. To jak macie ochotę, to wam pokażę troszeczkę z tych dwóch, jakby z dwie scenografie. Mogę wam chyba tyle pokazać, nikt nie będzie chyba zły na mnie. Tutaj macie przygotowaną gotyckę. Ja tu normalnie prowadzę lekcje, nie raz, nie dwa na pierdololo wam pokazywałem, jak ta komnata wygląda normalnie. Teraz za to wygląda jak żywcem wyjęta z Korony Królów, dosłownie. Więc jak macie ochotę, jeśli tylko dostanę już film zmontowany, bo pewnie będziemy go mieli na naszym fanpage'u muzealnym, to wam go bardzo chętnie udostępnię. A w ramach dodatku, że dzisiaj tak mało przygotowałem dla was, chciałbym wam pokazać zdjęcia z Bratysławy, jeśli macie ochotę, i zdjęcia z podróży mojej do Bielsko-Białej, pierwszej mojej podróży. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, że duch w Bielsko-Białej mieszka. I tutaj właśnie macie w większości zdjęcia, to była moja pierwsza podróż solo. Pociągiem, jak widzicie, dojechałem do samej Bielsko-Białej. No i tam już na początku musiałem pójść do tego pana. Spotkałem Reksia. Reksio jest jednym z pomników, które tam właśnie stoją, a to jest właśnie twórca. To jest, słuchajcie, Lechosław Marszałek. I to jest pan, który stworzył właśnie kultową postać Reksia, jak i z tego, co mi się wydaje, chyba Bolka i Lolka, ale on potem od Bolka i Lolka odszedł, bo telewizja polska stwierdziła, że zrobią Bolka i Lolka na Dzikim Zachodzie, a Lechosław był strasznym przeciwnikiem broni w bajkach dla dzieci, więc on wtedy jakby popadł w niełaskę tego studia. Uwielbiam dziwne bramy, to będzie jakby charakterystyczne, a że jak jedę sam, nie boję się o nikogo, z kim jestem, no to wchodzę w różne dziwne miejsca. I właśnie takich bram, czy takich jakichś ruder będzie troszeczkę na tych zdjęciach, bo to jest coś, co po prostu uwielbiam, tego typu szyldy, czy tego typu miejsca. No tu macie zamek, to jest zamek w Bielsko-Białej. Na nim jest, o nim, znaczy w nim oczywiście jest muzeum, więc mogę tam też was zaprosić. Chyba będę miał jakieś zdjęcie nawet z środka z muzeum, więc tutaj od przodu akurat, zaraz obok mieszkałem zresztą, więc miałem bardzo blisko, ale głównie w Bielsko-Białej zatrzymałem się z tego powodu. Ten budynek tutaj jest budynkiem starym, to jest budynek nowy. To, co zbliżam. To jest studio Semafor, a studio Semafor ma w sobie takie centrum, no bym powiedział edukacyjne, mogę tak to chyba nazwać, gdzie powstawały, a teraz można oglądać, jak powstawały te filmy. Zresztą sami możecie je zrobić. Tu akurat już jest pierwszy podgląd. No i Na przykład takie ciekawostki też są poukrywane tam na ścianach. A właśnie pracownia jest bardzo fajna. Jeśli ktoś ma dzieci, szuka czegoś niedaleko Żywca na przykład, to muzeum, znaczy muzeum, Centrum Filmowe Oko to się chyba nazywa, tak? Jeśli nie pamięć nie myli, bardzo gorąco Wam polecam. Bardzo fajnie wyposażone. Tu na przykład macie nuty Reksia, czyli to jest po prostu Reksio, tam jest też intro do Reksia na przykład, więc tutaj właśnie mieścił się jakby główna część tego studia, no i obok jest dobudowany nowy budynek, nowoczesny pawilon postawiony, jak teraz się mawia, i w nim całe właśnie to studio. Kręciłem się trochę po Bielsko-Białej, chodziłem od jednego do drugiego kościoła, no, szukając czegoś fajnego. Uliczki. Bielsko-Biała ma przepiękne, drobne, wąskie uliczki. No rynek, akurat tu jest na przykład na rynku Święty Nepomucen, a tutaj macie modlitwę do świętego, znaczy to nie, to z drugiej strony jest modlitwa, przepraszam. Tu jest akurat historia Nepomucena. No i na przykład, to jest ciekawa postać, bo to jest Marcin Luter, bo Bielsko-Biała ma największą społeczność luterańską, obecnie nie tak liczną, kiedyś największą w Polsce podobno. No i właśnie jako jedyny pomnik w Polsce stoi tam pomnik Marcina Lutra. Nie dało się do niego zbytnio podejść, był zamknięty. On jest w takim terenie parku otoczony, był zamknięty, a to już jest wnętrze zamku, to jest kaplica zamkowa z ładnymi sklepieniami, podobno oryginalne freski, a tutaj już właśnie wnętrza zamkowe. Ciekawostka, obrazy są zrobione dla mojego kolegi, bo mój kolega tworzy w tym roku wystawę o zimie. No i właśnie pokazałem mu, że w Bielsko-Białej też takie obrazy jak coś mają. To jest trochę właśnie hełm z muzeum. No i znów zamek, to jest wejście jakby główne do muzeum, tu się od tej pory, od tej strony się wchodzi. No i mamy rynek kolejny. To jest akurat chyba rynek w Bielsku. Nie, to jest w Białej, przepraszam. Tak? Albo odwrotnie. No, uwielbiam też schody. No i tu już powoli zaczynamy spacer po jakiejś części Białej chyba, jeśli mi pamięć nie myli. To jest opera ichnia akurat. Świetnie ta muszla im tu wyszła. Podobno pomaga to z akustyce. Murale, bo murale. No i tutaj macie kolejną bajkę. I zabijcie mnie, ale teraz zapomniałem, jak ta bajka się nazywa. I tu mam do was prośbę, pomóżcie mi, jak nazywa się ten podróżnik, bo to jest Barnaba? Dobrze, dobrze pamiętam? Jeśli się mylę, to wybaczcie. No i na chwilę jeszcze tutaj tego pana musiałem sfotografować. Chyba mój ulubiony złol, jeśli chodzi o bajki z dzieciństwa.
No, Don Pedro oczywiście z krainy deszczowców, no i oczywiście ulubiony kucharz zaraz po Makłowiczu oraz Smok Wawelski. No tych panów nie mogło zabraknąć, no musiałem do nich dotrzeć, choć pogoda mi nie sprzyjała, to do tych panów dotrzeć musiałem. No oczywiście Bielsko-Biała, musiałem mieć magnes. Pierwszy raz byłem wtedy, to magnes trzeba było kupić. Stare browary podobno, albo coś takiego, albo młyn. No i jak dalej, kościoły, stadion Podbeskidzia, jeśli dobrze kojarzę nazwę drużyny. Podbeskidzie Bielsko-Biała chyba jest. No a tutaj dla kolegi, mój kolega przeszedł tą trasę w Hiszpanii, kilkaset kilometrów, znaczy przejechał na rowerze i jak tylko widzę gdzieś muszlę Świętego Jakuba, zawsze mu podsyłam zdjęcie. Wiem, że najdłuższa trasa z Polski biegnie z okolic Olsztyna, bo jest taka trasa. Biegnie ona wybrzeżem tutaj aż po Niemcy, potem Francję i do Hiszpanii. No i właśnie tego typu kamieniczki, powiem wam, strasznie, strasznie lubię. Są takie klimatyczne, są takie właśnie, a to jest akurat kamienica na główny rynek. No, po nocy też lubię sobie pochodzić, tu akurat już ruszyłem dalszą trasę. Zamki na trasie przed Bratysławą. No i Bratysława. Jedyne wieżowce, które są w Bratysławie, z czego te trzy po prawej są nowoczesne, najnowszymi wieżowcami Bratysławy. Teraz jest czwarty budowany. Oczywiście zdziwiło mnie to, że jest Orlen, potem doczytałem, że Orlen ich wykupił prawie wszystkie stacje, dlatego Orlenów tam u nich i w Czechach jest dużo. Zamek w Bratysławie na górze, niestety odbudowany całkowicie, on został całkowicie zniszczony, został odbudowany, tam kawałki są muru oryginalne, ale pokażę wam jeden bardzo fajny, oryginalny zamek, który w Bratysławie jest. UFO. Można wejść, można zwiedzać, znaczy zwiedzać. Teraz widokowy można z niego zobaczyć, ale stwierdziłem, że nie chce mi się kasy na to wydawać. Ja jakoś takich widoków z góry no jakoś nie muszę widzieć, więc popatrzyłem na niego z dołu. No, jedyne muzeum, które było warte uwagi tak naprawdę poza Narodowym zamkiem w Bratysławie, a i tak trafiłem, jak było zamknięte, więc no niestety nie udało mi się wejść. No ale za to pokręciłem się właśnie trochę po Starym Mieście, czy po katedrze bratysławskiej, akurat tutaj macie ją teraz, czy właśnie tu macie różnych tych bratysławskich pochowanych duchownych, no i zamek w Bratysławie, tym razem tylko podchodziłem pod. Tutaj akurat widok z góry zamkowej, bo akurat bratysławski zamek jest na górze, przy rzece, przy Dunaju, bo to jest to, co widać, to jest Dunaj.
No i moi drodzy, tutaj jest jeden z legendarnych założycieli miasta, jak i chyba całej Słowacji. O, to jest właśnie ta część oryginalna. Te cegły, które wystają, wiem, że są częścią oryginalną zamku, bo to pamiętam, że to była część oryginalna. No i tutaj właśnie macie panoramę tak naprawdę całej Bratysławy, bo z zamku widać dosłownie całą Bratysławę. Budynek telewizji albo radia, jedno z dwóch, jest cholernie wybijający się. Jak macie takie stare miasto, nagle ten budynek to jest bardzo taki wyróżniający się na tle innych obiektów. Jedna z bram do zamku, jej troszeczkę oryginalnie właśnie zachowało się także. No i ścieżka do zamku biegnie bardzo w podobnym klimacie jak Złota Ulica w Hradczanach w Czechach. Jak chcecie, to też wam je pokażę któregoś dnia. No a tu macie już główne ulice Bratysławy, tu już macie główne rynki, bo ich tam jest parę. Tu macie zresztą bratysławskie herby. Jeden jest Słowacji, jeden jest Bratysławy. Cóż tu by jeszcze wam... O, macie wychodzącego z kanałów, jedno z twarzy Bratysławy, bardzo często na magnesach, bardzo często na różnego typu pocztówkach właśnie go spotykacie. Ja go spotkałem akurat otoczonego masą Azjatów. Azjaci akurat go wtedy okupowali, jak ja do niego podszedłem. No a tu Opera Narodowa. Opera Narodowa w Bratysławie i bardzo ładna elewacja jednego z budynków. Jest świetnie zrobiona, jest taka 3D, można to tak chyba nazwać. I jeden z fajniejszych pomników w całym mieście. Coś z głuchym ten pomnik się nazywa, ale mogę się mylić. Niestety padało, więc jak widzicie, no nie miałem zbyt dobrej pogody, ale powiem wam tak, mi to nie przeszkadza. Ja mogę chodzić w deszczu, jak jestem sam, to tym bardziej. To jest Dom Polski, czyli miejsce nam bliskie. Musiałem podejść, musiałem zerknąć. A tu powoli już wyruszamy do Muzeum Motoryzacji, Techniki, Motoryzacji. Głównie, znaczy malutkie, ale urocze, fajne. Takie na parę minut, kosztuje też bardzo tanio, bo tam parę koron, parę euro wyszło, tam chyba 2 czy 3 euro wyszło, maksymalnie do 5 euro wyszło za tą wycieczkę, a fajne miejsce, mają parę ciekawych obiektów, na przykład tutaj macie już tą część z polskim żukiem na przykład, a jak ktoś oglądał taki program na Discovery o takim ojcu i synie, którzy składali choppery, to to jest właśnie przez nich złożony chopper.
I to właśnie oni go składali. No a cóż jeszcze ciekawego w Bratysławie, pozwolę sobie trochę przewinąć, bo to do Skody, tu będą różne samochody. Oczywiście do Warszawy musiałem zrobić znacznik. To jest to. Słuchajcie, Bratysława jest dosłownie na granicy z Austrią. Do Wiednia jest rzut beretem, bo jest chyba 60 kilometrów. I pomiędzy drogą z Wiednia a z Bratysławy tą drogą rzeczną można zahaczyć o Devin. Devin to jest zamek na górze, bronił styku właśnie Bratysławy wtedy Czech dokładniej mówiąc Czech, przed tutaj najazdem z Austrii, czy z Austro-Węgier, z Węgier nawet wtedy bardziej. Zamek jest piękny, jest na świetnej skarpie umiejscowiony, dodatkowo chodzą przy nim owce. To było coś cudownego. Ja uwielbiam, jak takie miejsca żyją nie tylko ludźmi, jak coś właśnie tego typu tam jest. To jest jedna ze świętych w Bratysławie, znaczy z Słowacji. Niestety nie pamiętam, jak się nazywa. No i dotarliśmy do zamku. Wchodzimy na zamek. Ciekawe są te takie otwory w dziurze. Ten otwór, który jest tutaj widoczny, to jest ten otworek tutaj, zobaczcie. To jest dokładnie te okienko. I tutaj macie jeszcze taką strażnicę, bo nie wiem, czy to widać na zdjęciu, ale zwróćcie uwagę, że macie dwa kolory wody jakby. Tu na początku po prawej i lewo. Lewo idzie Dunaj, a tu po prawej wchodzi ta rzeka, która na Czechy idzie. Nie wiem, czy nie Morawa to jest przypadkiem, ale mogę się mylić, więc musicie mi wybaczyć, albo poczekajcie, zaraz sprawdzę. Tak, Morawa. Rzeka nazywa się Morawa i ona się tu właśnie styka z Dunajem. Zresztą tu już macie tak naprawdę trzy narody, bo po lewej są Austriacy, przed nami są, można by rzec, Czesi, a my stoimy na Bratysławie, na czeskiej, na słowackiej ziemi, przepraszam. Zamek mniej więcej wyglądał tak w oryginale, jak wtedy był używany. Sporo z niego niestety nie przetrwało. Przetrwały głównie te dwie wieże, ta najbardziej tu u góry teraz i ta tutaj, którą widać z numerem 1. One przetrwały. No i oczywiście niektóre elementy wystroju też. Tu macie akurat węża i najprawdopodobniej, a zresztą potem to sprawdziłem, jest to ród akurat Garwaców, nie wiem jak to się czyta, ale dokładnie mają ten sam herb co Bona Sforza, bo Sforcowie mają też smoka jedzącego Saracena. Tu dokładnie macie łączenie się rzek. Do Dunaju wpływa Morawa i ona potem płynie aż na chyba czeską Pragę mi się wydaje, albo na Ostrawę. Tu się mogę mylić, więc wybaczcie. To, co wam pokazuję, jest to już strona austriacka i tam gdzieś na tej górze podobno jest właśnie drugi zamek, który jest zamkiem jakby bliźniaczym, gdzie one miały się wypatrywać właśnie, gdy ktoś na nie napadał. Kaplica podobno tutaj była, no i moja zadowolona mordka, że dotarłem na ten zamek, szedłem na górę, trochę zmokłem, trochę potem mnie ucho nie słyszałem 2 tygodnie, ale powiem wam, bawiłem się świetnie i udowodniłem sobie, że mogę pojechać samotnie podróż jakąś dalszą, że nie ma się czego bać i to było dla mnie najważniejsze, bo tak naprawdę ta podróż dużo mi dała. Przez parę lat jeździłem z kimś, teraz jechałem sam, więc ta podróż była taką oczyszczającą dla mnie podróżą. A tutaj macie ciekawostkę, ściana jedna od strony rzeki jest ścianą dosłownie pionową, więc jak ktoś tam chciał podejść, to za bardzo się nie dało. Tu już pomniki, jeszcze mogę wam przewinąć do zdjęć z zamku w Bratysławie. To jest, co widać, jedyne, co przetrwało w oryginale, czyli fundamenty podziemia. No a tutaj macie już wystawy. Bardzo fajnie zagospodarowany teren, bardzo ładne sklepienie ceglane, cegliste, ceglane, dobrze, przepraszam. No i zamek zamku z wieży widok akurat tutaj, cały zamek. No niestety zamek bratysławski jest odbudowany. No i ozdoby, na koniec złota bransoleta. My mamy ładniejsze na zamku, zresztą Trzykropek widziała moją lunullę, może powiedzieć wam, że ładna jest nasza lunulla. A ja już się z wami powoli żegnam, więc ja wam dziękuję za wysłuchanie, a jak zawsze pozwolę sobie na chrupki dla Nika załączyć kawkę w czacie. I dziękuję wam, że po raz kolejny mnie wysłuchaliście. Przepraszam tak bardziej na spontanie te 5 minut, ale byłem na RPG-u, nie ukrywam, a poza tym mamy taki zapieprz na zamku przez ten film, bo dosłownie dzisiaj i teraz właśnie kręcą, jutro kręcą cały dzień, całą noc, a od soboty ruszamy z przygotowaniami na koncert muzyki operowej z panią Małgorzatą Walewską, więc jeśli ktoś ma ochotę, a ma blisko do mnie, do Ciechanowa, na koncert wpaść o 20 na zamkowym dziedzińcu się koncert rozpoczyna. Zapraszam, koncert jest darmowy, więc jak tylko ktoś chce, to ja akurat na nim będę, bo akurat ja jestem od zamku wtedy odpowiedzialny. Nie spektator, ja to będę siedział, grał sobie pewnie na Switchu i pilnował tylko, żeby czegoś ludzie nie wynieśli nam z zamku. Moi drodzy, ja się tutaj rozłączam i przechodzę zaraz na tą taką normalną pogadankę. Tam jeszcze się spotkamy i sobie jeszcze pogadamy.
A ja z tej strony chciałbym również podziękować widzom z YouTube'a, którzy będą mogli sobie odsłuchać to myślę, że jeszcze dzisiaj. Zobaczymy, czy uda mi się to na szybkości wrzucić, chociaż mam tam parę rzeczy do przemontowania, więc najpóźniej jutro. Dzięki.